Cześć wam! Po powrocie z Humberstone i miasteczka Pica wróciliśmy do domu i szybko udaliśmy się spać ze względu na zmęczenie. Kolejnego dnia po śniadaniu wybraliśmy się na targ z warzywami i owocami, który tutaj w Chile nazywa się Feria. Odwiedziliśmy również dział mięsny, który znajdował się zaraz obok. Zapraszam Was na małą wycieczkę po tym targu, przy okazji której podam Wam trochę cen z tego miejsca. Choć sam film jest krótszy niż inne, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam.
Yy, kupiliśmy na targu owoce, yy, które są tutaj popularne, są właśnie z tego miasta Pica, w którym byliśmy wczoraj. Pomarańcza z Pica i mango z Pica. Mango to są, wiem, że są malutkie, ale bardzo skoncentrowane w smaku. I pomarańcze, które też są trochę inaczej wyglądają, bo mają właśnie tutaj to wybrzuszenie takie. I tym się charakteryz- charakteryzują. Także spróbujemy teraz. Po przekrojeniu pomarańczy, pomarańcza nie widzę właśnie żadnej pestki, co możecie zobaczyć. I wygląda spoko. A kolor sam pomarańczy w ogóle jest taki żółty, trochę zielony tutaj. Akurat tam jest jakiś jeden, co taki bardziej pomarańczowy kolor ma. Ale to, to mimo wszystko, że taki ma kolor, jest dojrzały. Zaraz spróbujemy w smaku, jak to smakuje. No nie ma żadnej pestki, ale super. Mm, ale miękkie. Zero pestek. Czysty sok i nic więcej. Ten pomarańcz jest bez pestek i jest bardzo, bardzo soczysty. Ma naprawdę dużo soku, ale akurat ten nie był jakiś kwaśny, taki smak neutralny bym powiedział. A teraz mamy mango. I dla porównania, to jest mango, które jest z Peru, które jest <laughs> dosyć ciężkie, a to jest mango z miasta Pica. Także tak jak mówiłem, dużo, dużo mniejsze. I spróbujemy, jak smakuje. Zacznijmy od otwarcia, od obrania ze skórki. Ja za mango za bardzo nie przepadam, ale w sensie za samym owocem. Sok z mango super, ale no, spróbujmy.
No entiendo los videos, como que hay una donde explican los videos estos, pero me parece no entiendo.
Mhm.
Tutaj akurat nie jest to jakiś neutralny smak, jest taki typowy, ej, mocny smak mango. Ale super, polecam spróbować każdemu, kto będzie w Iquique. Pomarańcze z, yy, z Pica i mango z Pica. Są jeszcze cytryny, to co też wspomniałem, są bardzo malutkie, ale polecam te mango, owoce przede wszystkim. Tyle. I jeszcze jeden owoc, który kupiliśmy na tym straganie, na tym targu, marakuja. I w sumie tego nigdy nie jadłem też, także spróbujemy. Nie wiem do końca, jak to się obiera, jak to się je. Wiem tylko, że ma pestki w środku. Ups. U, soczyste. Uuu, aha, okej. Wygląda to tak, jak ktoś nie wie, ja nie wiem, ja nie wiedziałem do końca w sumie chyba. U, ale dużo soku ma. Więc y, ma ten owoc dużo, dużo pestek i dużo soku w sobie. Nie wiem, jak to teraz zrobić, ale chyba to po prostu wycisnę i wypiję. Albo może te pestki są jadalne, nie wiem. Dobra, spróbujmy świeżego, świeżej marakui. Ale nie wiem jeszcze jak. Na razie sok. Mmm. Uuu, ale kwaśne. Kwaśne? Takie tropikalne. No ale dobre. Mmm. Nie wiem do końca, jak to jeść, ale polecam. Robimy sok z marakui, z mango i z pomarańczy. Zaraz właśnie tutaj go zrobimy. A tutaj już jest jeden zrobiony. I wygląda w środku tak. Znaczy w sensie w środku. Tak wygląda sok. Nie wiem, czy to widać, ale śmiesznie wygląda marakuja w środku. Ma takie... Jak to się nazywa? Takie włoski? Gdzie jest mango? O. Zestaw do zjedzenia tej papryczki, którą właśnie tutaj mamy. Locoto lub rocoto się nazywa. Zobaczymy, jaki będzie efekt. O, czarne pestki ma. Wygląda jak papryka zwykła, tylko że jest malutka. Pachnie lekko pikantnie. Nie wiem, co spróbować, pestkę czy, czy paprykę najpierw.
Hmm. Powiedzieli mi, że to jest super pikantne, ale jest słodko, słodkie i pikantne. Ale spróbujemy pestkę. Chyba, bo jednak to nie, nie działa za bardzo. <laughs> Nie, mamy pestkę. Nada. Nie, nie jest w ogóle pikantne. <laughs> Koniec tego, nic nie działa. Idziemy stąd. Yy, powiedzieli mi, że to jest pikantne, ale nie jest. Także papryczka rocoto albo rocoto. Chyba, mnie, chyba, że mnie oszukali na straganie i sprzedali mi złą. Ale ta nie jest pikantna. Ach. Mały update. Okazuje się, że ta papryka jest rzeczywiście pikantna. Tylko nie wiem czemu niektóre jej części, przynajmniej, przynajmniej ta co kupiłem. Te części, które spróbowałem na początku, nie były pikantne, a później się okazuje, że miałem pikant, yy, palce, coś na palcach pikantnego, bo dotknąłem coś tam, spróbowałem innego i było pikantne. Także skapnąłem się, że ta papryka jednak jest pikantna i spróbowałem później inne części tej papryki i paliło mnie tak dosyć porządnie, ale już tego nie nagrałem, bo już to było podczas obiadu. Także jest jednak pikantna. A tutaj mamy jeszcze inne warzywo, które wygląda tak. Nazywa się kaiła. I smak wygląda jak papryka, taka pomarszczona, a smakuje jak ogórek, taki zielony. Ají verde, czyli papryczka, ostra papryczka zielona, która jest równie popularna tutaj bardzo mocno. Jest fajna do różnych sals, czyli do różnych sosów. I jeszcze to, czyli cytrynki małe, które są właśnie z tego miasta Pica również. I również są malutkie, ale są mega, mega smaczne, mega. Mają też sporo dosyć hugo, yy, hugo, yy, soku. Są naprawdę bardzo smaczne. Są ba- mają bardzo fajny, wyrazisty smak cytrynowy. Polecam spróbować każdej sobie tutaj. Chorizo i maraketa z grilla, czyli choripan. To jemy na początek, zawsze w Chile.
Yy, kiełbaska w tej, w tej bułce upieczonej i później na to jeszcze jakiś sal, jakaś salsa, pebre, ketchup, majonez. Tu są takie kawałki kurczaka. Tutaj też jest yy, skrzydełka. Yy, takie nieduże. I tu mamy wołowinę. Taki kawałek. I tu będziemy mieli jeszcze więcej. Także ja to znam grille w Chile z tego, że jest bardzo dużo wołowiny. To jest podstawa grilla w Chile, czyli wołowina, która jest zresztą wyśmienita. Jest bardzo ma dobry smak i mają jej tu o wiele więcej niż w Polsce. Mm, czyż to nie wygląda smakowicie? Wołowinka i ten kurczaczek.
I've been this hopeless the whole time. I hate the flavor of this wine.